Cześć kochani. Dzisiejsze popołudnie nie zapowiadało się tak, jak się potoczyło. Po południu zamierzałam iść do fryzjera, bo odkąd dowiedziałam się, że choruję, pojawiło się dużo siwych włosów, a żeby polepszyć swoje samopoczucie, chciałam je ufarbować. Niestety, kiedy wychodziłam, przewróciłam się i musiałam wrócić do domu, żeby się przebrać. I na tą wizytę u fryzjera poszłam w towarzystwie syna. Z powrotem, żeby nie angażować już moich bliskich, zamówiłam sobie Bolta i jakoś dotarłam. Pozdrawiam Was gorąco. Chodźcie na się pomaga i proszę Was, wpłacajcie na to konto, ponieważ potrzebna mi jest ta rehabilitacja. I dziękuję z całego serca i przepraszam, ale łzy same płyną.